Du, bu, du, bu, du, bu. Du, bu, du, bu, du, bu, du, du, bu, du, bu. Du, bu, du, bu, du, bu. Jestem. Dzień dobry. Dzień dobry. Wi- witam, cześć. Już sobie odpalam gierę. Gdzie jest y, Dead by Daylight? Tu jest! Zna- znalazłem. Siema Marcem. Yo, cześć, co tam wariat? O jeny. O. Aż mi się bekło. Bekło mi się, ale tak po cichu, także nie słyszeliście, mam nadzieję. Du, du. Będziemy grali teraz w D B D. Season end. No serio, skończył się season, spadła mi ranga. Niedobrze. Nie tego się spodziewałem, wchodząc dzisiaj do D B D. Jakie mam tutaj? A, Rescue nine Survivors. Using the power of the Wailing Bell, hit piętnaście survivors after coming out. O Jezu, to na niewidzialny bym musiał grać. Nie podobają mi się te wszystkie daily rytuały w ogóle. Zagram sobie zwykłą grażynką i powbijam punkty jak trzeba na skillu, a nie na rytuałach, kurde. Tak zrobię. Dobra. Join lobby. Grażigru. Będzie dobrze. No. Mhm. Dawno nie graliśmy w Dead by Daylight. Nie martwcie się. Siema Natalka. Yo. Du du. Dum, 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 dum. Pogramy, pogramy. Diabeł coś przebąkiwał, że się pojawi, ale na razie to widzę, że jest offline. Także chyba się nie pojawi. Uuu, patrzcie, jaka Jessica usmarowana. Hello. Hello. Nie chcą ze mną gadać w ogóle jakby tak. No. Nie to nie. Nie to nie. O, plaga, lol, kabanosik, ka kanabosik. Kanabosik. Hej, siema. Kanabosik. Nie kabanosik, to jest kanabosik. To jest na, na odwrót, poprzekręcane tam. On to tak zrobił sprytnie. Wiedział, co robi. Aha. Du, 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 du. No i co? Live robię. Przy, przyjdź. Przyjdź. To, to, a nie, to polski się nie pisze. To się zobaczysz. Uhu. Uhuhuhu. Obcięłeś, obcięłeś. Obcięłem włosy, tak, obcięłem. Obcięłem. Dzisiaj byłem u fryzjera i obcięłem. No. Mhm. Obcięłem. Du, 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 du.
Mhm. Ubranie z M L G. Tak, to jest najlepsze ubranie, jakie można założyć dla Grażyny. Najmniej widoczne. Bardzo dobre ubranko. No na razie to ludzi nie ma chętnych do gry. Nie wiedzieć czemu. No, słabo. Słabo, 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 słabo. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Hmm. O, wróciła do nas Jessica. No i co, grasz Jessica, nie grasz? O co chodzi? Niechże ona gra. Nie gram w białej kurtce. To jest srebrna, mocno odblaskowa. To nie jest biała. Ona po prostu tak mocno się świeci, że wygląda jak biała. No, ale nie jest biała. Mm-mm. Mm-mm. Ta, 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 da, dam, tam. Ta, da, dam, tam, pa, da, dam, pam. Nie, nie biorę srebrnej kurteczki. Nie ma, nie ma, nie ma opcji. Mm-mm. Nie ma opcji. Nie ma, nie ma takiej możliwości. Nie będziemy... Nie, nie. Mm-mm. Mm-mm. Nie. Najgorsza kurtka, jaka powstała. Na niej się nie gra. Tu, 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 tu. Gdzie ten diabeł? Napiszę mu es em es a. Napiszę halo. Halo. Tak napiszę. Halo. Halo. Pyk, poszło. Poszedł es em es o treści h a l o. Tak. Bardzo stylowa kurtka. Ja wiem, że jest bardzo stylowa, ale tu nie o styl chodzi. Musimy wbić M L G level konkret. A nie stylową kurtkę. Dobra. Czuję trapera. Pu, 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 pu. Pyk. Nie damy srebrnej kurtki. Nie ma szans. Proszę mi dać spokój, nie będzie srebrnej kurtki. Mm-mm. Nop, nop. Teraz przyjdzie pan traper i zrobi mi... O, jakie są lagi. Widzieliście, jak przeskoczyła? No to właśnie. Ja naprawiałem, też był drobny lag. Ale teraz to już jestem pewny. Wtedy myślałem, że może mi się wydawało, ale teraz to już mam pewność. Są lagi. Na bank. O, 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 znowu skaczę.
To nie jest tylko u was. U, u mnie też. Mhm. Czemu są tylko dwie osoby w meczu? No podejrzewam, że typo y, miał słaby net i ich rozłączyło. Nawet nie zauważyłem. To super. Mhm. To super. Mhm. Super. Super czasy. Gramy w dwie osoby. Tnipku T P W Z Q dwa jest ze mną. Super. Tak. Tego nam było trzeba na start. Zbugowane lobby z lagami i z jednym dodatkowym graczem tylko. That's right. That's right. Znaczy, że nie będę naprawiał na maksa. O, no to naprawiłem na maksa, nie? Mm. Kabanosa nie ma, nie wrzuciło go do lobby. Kanabosa. Dobra, puszczam. Zostawiamy to tak jak jest. Naprawimy tamto też prawie do pełna. I dopiero. No, w ogóle nie ma lagów. O, skubaniec. Brat tędy przechodzi. No dobra. Widziałem go przez chwilę. Widziałem go przez chwileczkę. Okay. Wracamy tutaj. Do tego generatorka. Troszkę go ogarniemy. Łapek nie widzę. Także luz. Ciekawe jak mój kolega, czy on w ogóle cokolwiek gra, no nie? Może tak być, że on nawet jednego nie naprawi. Wtedy będzie problem. O, właśnie dostał strzała. Nie, to super. O, już leży. Nie, to super. W ogóle czym ja się przejmuję, nie? Uff. Super cacy. Typ już leży na glebie, nie? Już jest powalony. O, już go wiesza na haku. Zero stresu, zero nerwów. Easy peasy. No, mam nadzieję, że on coś tam naprawił. Cokolwiek. Dobra, schowam się tu. Nie wiem, czy mnie widział, chyba nie. Ojoj. Ojoj! No to ten. Pograne. Pograne. Skacz. No.
Nie, no pełny luz. Widzieliście, ile czasu minęło, zanim... O, nie, ta jeszcze lataj w powietrzu, no. Super. Super. Nie ma, nie ma żadnego problemu. W, w ogóle nic się nie stało. Świetny mecz. Super, super zabawa. A jeszcze możemy spróbować uciec. No tak, możemy spróbować uciec jeszcze. On jeszcze tam pułapki rozstawia. Na pewno mu ucieknę. Nie mam pytań. Nie mam pytań po prostu. No, nie mam pytań, nie? No nie mam pytań, jaki lag w ogóle, jak ty przeskoczył, nie? Nie. Nie, nie, nie. Nie. Super. Super, udało się. Nie ma problemu. W, w ogóle nie.
Surprise, motherfucker.
Ile ten mecz trwał? pięć minut? Chyba nawet nie. Chyba nawet nie. O, już straciłem rangę. <laughs> Jeszcze nie zacząłem grać.
Surprise, motherfucker.
Idziemy na upgrade'a. Mhm. Tu, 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 tu. Daliśmy radę, bez problemu. Uhuhu, uhuhu, czterdziesty siódmy level, pyk. Ładnie. Ładnie. Co my tutaj mamy za perka jakiegoś ładnego? Uuu. Unlocks potential in one aura reading ability, chest auras are revealed. Uuu, fajne, fajne, że skrzynki mogę znaleźć.
Don't let your dreams be dreams. So just do it!
Elo, elo, witam czaty, Plaga i Diabeła. Jak się pojawił później?
Make your dreams come true!
Pozdro, Ewcia. Dzięki, Ewcia, za donata, też cię pozdrawiam. A nie wiem, czy ten diabeł się pojawił, bo taki jakoś tam trochę ten, zniknął gdzieś. Zniknął. Bardzo dziwny perk. Jeszcze go nie widziałem, żeby pokazywał skrzynki. Nie wiem, czy to jest coś nowego, czy co? Czy co? Czy ja o nim zapomniałem? Nie wiem. W każdym razie pokupujemy tych za trzy najtańszych, żeby tylko podblokowywać. O, już się pojawił ten, ten dymek. Dymek już zacznie nam blokować. I ja sobie jeszcze znajdę coś za trzy? Chyba nie. Chyba sobie nie znajdę, więc sobie kupię to. A dymek niech się rozrasta ile chce. Ile chce, niech się rozrasta. No już nic nie kupię. Nope. Join lobby. Plaga diabeł jest. Gdzie jest?
Nie ma... O, jest na Steamie nawet. A to paruwa. No dobrze. No dobrze. Nie ma wolnej ręki. Gram teraz. Co za typ wbił na TeamSpeaka i nic nie powiedział. No nie. O kurde, jakiś śpiący kot.
No jak nie, nie ma, nie ma wcale. Halo.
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 Słyszysz mnie? Normalnie?
No, ja cię słyszę cały czas.
To co ty typie taki nieogarnięty? Tu ci piszę na czacie.
Ja nie... Ja ci piszę es em es-a, a ty nic.
Ale telefon jest ode mnie jakieś półtorej metra.
Piszę ci na Facebooku, a ty nic.
Pisałem ci na streamie, pisałem ci, pukałem cię na T S-ie i ty nic.
I dobrze, już Survive with Friends, zapraszam.
Czekaj, czat se włączę.
Du, du, du.
A jary, jary, cześć czaty.
Jaki śpiący kocur.
No. Elo, elo, Paweł. <laughs> Cześć Paweł. Ktokolwiek. Tu nie ma Paweł. Paweła nie ma. Plagę jest tylko.
Ta. Yo, o, jesteś już? No to ready.
O, nic mi.
To grzejemy temat. Grzejemy temat, grzejemy temat. U, masz pozdrowienia, wiesz? Chciałeś, chciałeś do Najcika?
O, dzięki.
Tam były pozdrowienia dla ciebie.
Ja mam wyłączony ten, niestety. Stream tak, tylko, tylko mam czat.
O, no to masz od Ewci.
Dzięki, cię.
Łupu, łupu, łupu. Jak tam, ziomek? Co tam?
Daj spokój, siedzę zamulony. Nie wiem, co się dzieje dokładnie.
Mm. No coś ty. Jak to tak?
W piątek się najprawdopodobniej dopiero ożywię, także...
Niedobrze. Mhm. Ba, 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 da, da. A mi dzisiaj koszulka przyszła. Aha.
Stałem.
Moja koszulka mi przyszła. Taka ładna, taka śliczna. O, mamy lobby, wiesz? Siem, siema.
Widzę.
Elo. Hello. Hi. Hola. Guten, guten Tag. Jak się pisze bonjour?
Nie wiem.
Jak się pisze bonjour? Bonjour napiszę. Bon ury. Bon ury. Nie wiem, jak się pisze bonjour.
A nie Our?
Napiszcie mi bonjour.
Bonjour?
War? Our? Bon our?
Coś chyba. Bonjour. Chyba, nie wiem.
Bonjour?
Nie wiem.
Nie wiem bonjour jak się pisze. Musicie mi pomóc. Bonjour.
No.
Bonjour. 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 Witaj, ktoś napisał. Hej. Bonjour. Wziąłeś rady, typie?
Tak.
Z Łodzi?
Tak.
Typ z Łodzia. Bonjour. A, że z kropką się pisze, okej.
A, no tak.
No tak.
Przecież. Co to za łodyga?
A to jest łodyga pięćdziesiąt procent więcej blood points w objective kategorii.
Nieźle, co? Nie spodziewałeś się.
Super, Piotrek. Nie spodziewałem się.
Wow.
Jeszcze nie spodziewałeś? Powiedzieć coś, czego się nie spodziewałeś?
Mhm.
Krzesło.
Krzesło?
No, nie spodziewałeś się krzesła.
Nie spodziewałem się krzesła. No, rzeczywiście, rzeczywiście, nie pomyślałem o tym. Tak. Pry, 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 pry. W ostatnim meczu mnie nie wrzuciło do meczu całej czwórki, tylko dwie osoby wrzuciło. I jeszcze były lagi. Także te.
Widziałem. Akurat wszedłem na twój stream, jak mi wysłałeś S M S-a.
Aha. Ale bym zjadł jakieś chrupki, a mogłem sobie pójść kupić chrupki, ale źle zrobiłem, że nie kupiłem chrupki.
No, mógłbyś mieć teraz chrupki, a nie masz chrupki.
Nie mam chrupki, no. Dobra, jestem w grze. Jest Diabeuu, jest Archie i jest Uśmieszek.
Ja też. I kim grasz?
Grażyną. Same Polaczki.
Jestem za tobą. Masz tą?
Nie, nie za mną, nie.
Apteczkę?
O nie. Już mnie złapie gnida.
A, pierdykam. Mam opóźnienia w mózgu. Nie umiem kliknąć repair.
Albo mnie nie złapie! Co za typo? Nawet nie sprawdził tej miejscówki, poszedł sobie od razu. A, Archiego dorwał, no dobra. Archie, a on do ciebie poszedł i do Archiego. Bo ty jesteś z Archiem.
Możliwe.
Nie, nie widział mnie. Wow! Jak, jaki jestem dzisiaj M L G? No człowieku, forma jest total. Nie przyszedłeś? Widzę cię. Uciekaj. Biegnij. Tu jest morderca.
Mnie widzisz czy kogo?
Ciebie. Ty, Krzysiek, chodź.
A, cześć.
Kurna. O, tu możemy pomóc naprawiać. Dawaj. Tu już jest Grażyna jedna. Ale to było dobre. Ale to było dobre. Zaraz kichnę.
O, Archie dostał. O, to nie ja.
Brawo.
Spokojnie, Grażyna, nie uciekaj. Co ty taka strachliwa jesteś, dziołcha?
Pierdzieliła od razu, nie? Spłoszyłeś ją. Spłoszyłeś ją.
Eh!
Po prostu. Dobra.
Eh!
Pam, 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 para, pam, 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 pirat.
Piotrek, jest problem, swędzi mnie głowa.
To drap się tym sufitem.
O, dobra.
Chodź. Pa. Tyryry. No nie, do piwnicy ją zaniósł. No to już możemy się z nią pożegnać.
Cześć, Grażyna Archie.
Tu, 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 tu.
Piotrek, śledzę cię.
Parara. Parara.
Don't let your dreams be dreams.
U, Sureos wysyła donata. Zwykły donate. Haha. Dzięki za donate.
Dreams come true!
Patrz, tu mam silnik.
Zwykły donate, D P D P D D D.
O, silny ten silnik?
D P, D P, D P, D. Pa, jest silniczek. Naprawiam go. Ura, bura. Archie oberwał strzała. Nie jest dobrze. Musimy sami sobie poradzić. Pyk.
Co to jest ten Osiris w ogóle, bo widziałem, że coś grałeś.
Osiris New Dawn. Taki survival w kosmosie. Rozbijasz się na obcej planecie. Tam musisz sobie budować bazę, zabijać potwory.
O, ale to, to może, to już seems nice. To ja.
No, całkiem spoko jest, ale bardzo krótkie, że tak powiem.
To już prze-, przeszłeś?
I multiplayer jest też. Nie, to jest takie jak Ark niby, taki świat otwarty i tam sobie grasz.
O. O.
Sorry, to ja.
Spoko.
Sorry, to ja.
Spoko. Po czym poznajesz, że to ty?
E... A, bo zauważyłem, że to ja. No, dobra, Archie uciekł.
No, no to okej.
Ten drugi wisi drugi raz. Jest dobrze.
Taka niby sporo.
Nie no, pierwszy raz widzi. Co ty, gościu?
Spoko gierka na singlu, nie? On nie wisiał wcześniej?
No, Archie wisiał.
To Archie wisiał? Aha, to się wymienili na haku. No to nieźle. No, także...
Dobrze, że wszyscy są użyteczni i naprawiają silniki oprócz nas.
No. Ale wiesz, zajmują potwora, nie?
Dobra, chodź, biegnij.
A my sobie działamy. W sumie jak on jest tak daleko, to... O, właśnie tu idzie.
E, no właśnie.
Odnośnie jak jest daleko. Możemy ratować tego drugiego typa teraz. Mogliśmy.
Możemy, albo możemy mieć go w dupie. W dupie znaczy, przepraszam.
Możemy. Ja naprawiam. Chyba go do piwnicy zaniesie.
Nie możemy spierdolić, bo będzie przypał.
No. Może być przypał, jak my spierdzielimy. I teraz nasza dwójka tylko zostaje, to wiesz.
Tak trochę zagrożenie.
No, bankowo przypał będzie.
Surprise, motherfucker.
Turu, turu, turu. O, i wisi też tam w piwnicy. Ja, super.
Fajnie sobie wiszą.
Dobrze im poszło. No i odpalone.
Surprise, motherfucker.
Nie wiem.
No, idzie nam nieźle, ale cóż z tego.
To będzie nam źle, bo nie mamy właśnie dwóch gości.
Surprise, motherfucker.
Znaczy już mamy, wiesz, otwarty włas jakby coś, nie? Ale ten typ już nas ściga. Oni obaj zginęli naraz.
Surprise, motherfucker.
No.
Mówią, o, oni przyjdą po nas. Dobra.
Archibald.
No.
Już leży.
Nie jest dobrze.
Where is silnik, man?
Surprise, motherfucker.
Tu jest silnik.
Oh, you hear, hear this shit, man?
Tak. I hear this shit. Nigga spiła. Dem, ale tu jest ta.
Boję się, Piotrek.
Tu jest silniczek.
Tu jest silniczek.
No.
Gościu z piłą nas goni.
No, no to nic, nie? On tu biegnie totalnie, tutaj biegnie.
To za siebie. Nie widział cię.
Wow, co to było, stary? Co to było? Co to było?
Hehe, ha, ha, hi, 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 ha, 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 ha. Diabeł szafa.
Wow. Ciebie widział?
Nie.
Ej, no to porobiliśmy go totalnie, nie? Totalnie porobione.
Ale kręci się, to śmierdzi dupiec.
No bo widział nasze ślady, bo ja trochę sprintowałem, nie? Ja już naprawiam kolejny silnik.
O, o. O, o.
O, o.
Chodzi se, tu się kręci.
Dobra, spoko. Uważaj, żeby cię ten nie zauważył, nie? Będziesz za długo w jednym miejscu.
Ja w szafie siedzę.
W szafie jak będziesz za długo, to będzie problem.
O, o. Piotrek.
Co?
Wy, wypierdalaj gościu z piłą. Co to jest?
Yy. Dobra, idzie do mnie. <gasps> Zepsułem silnik.
Dobra, ja naprawiam.
Zepsułem.
To zepsuj.
Ja zepsułem tak niechcący zupełnie.
Widziałeś włas? Gdzie jest włas?
Nie.
Gdzie się włazi do włazu? Gdzie jest...
Jak mnie widział, to mam przerąbane. To mnie nie widział.
Prawda?
No nie gadaj. No nie gadaj. Co? Co to było? Nie, no musiał mnie dojrzeć wreszcie.
Piotrek, chyba dostałeś w plecy.
Chyba tak.
Uciekniesz mu?
Chyba tak.
Bo się obsrałem niepotrzebnie.
O! Nie, nie ucieknę mu.
Where are you?
On mnie gania.
Idziesz tu, frajerze. Do drugiego silniku idziesz.
Nie, nie wiem, gdzie ty jesteś, ziom. Nie wiem, gdzie jesteś.
Naprawiam drugi silnik. Jak tu przyjdziesz, to ci tak skopę dupal. Dobra, masz szczęście.
Nie wiem, gdzie jesteś. Ja uciekam po prostu. Przecież ja cię nie widzę.
I'm here. Naprawiłem silniczek. One more to go.
One more to go. Czuję, że jest zaraz za mną.
Ja nic nie czuję. O kurwa. No, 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 powiem ci, że sobie tak pogrywa troszeczkę.
Yy, dorwał mnie wreszcie, ale już tak dżuksowałem, wiesz, total.
O, jest.
Full był, nie? Full był.
On będzie teraz za mną biegał.
Masz, jak znajdziesz włas, to uciekasz, nie?
Dobra, uciekam do włazu w takim razie, nie? Uciekam od razu.
No, tylko go spróbuj znaleźć. No to nie będzie łatwe.
Wiesz, gdzie może tu być?
Nie wiem. Może być dookoła stodoły gdzieś. O, obok mnie jesteś.
Kurwa, powiesić.
To ja ci powiem, czy on pójdzie. Spoko, nie, nie, nie biegaj. On się zawinął od razu. Z piłą gdzieś pobiegł, ale nie tak daleko. Pojechał gdzieś piłą, nie? Czy nie? Pojechał. Ja go w, w miarę go słyszę, nie?
Wraca do ciebie.
Także nie jest daleko.
Słyszę, no jest obok mnie.
No.
Nie ma sensu, Piotr, chyba szukam włazu.
No, szukaj włazu, spoko. Ja postaram się przeżyć jak najdłużej.
Hmm.
Ale dobrze było. Dob- długo go dżuksowałem.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest? Gdzie, o, gdzie, o, właz jest, kurwa. A! Słyszę gnoja, ha.
Ja go też cały czas słyszę. I on gdzieś się kręci tam w polu.
Hmm.
Pam, pam. O, już go nie słyszę. Zawinął się.
Tak, to I'm going to, man.
Struggle. Wraca do mnie. Już go widzę, biegnie na pile.
Słyszę?
Tu, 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 tu.
Kurde, nie znajdę włazu, z mój skillu.
Znajdziesz. Dasz radę. Słuchaj się.
O kurwa!
Co?
Żartowałem.
Wpadłeś w niego?
Nie. Jest bardzo blisko.
No hopie. Spoko luz. Dasz radę.
Biega to obok mnie. Dobra, uciekam.
Struggle, struggle, struggle.
Gdzie jest właz, właziu?
Dobra. Jest u mnie. Zaraz obok mnie jest typo.
Ja nie mam pojęcia, gdzie jest właz, cholera.
Biegaj, biegaj. Dookoła budynku patrzyłeś? Tylko na, na sprincie to raczej nie biegaj, bo on będzie widział, wiesz, ślady, nie?
Właśnie biegam na sprincie cały czas praktycznie trochę przypał,
No. Trochę przypał. On też nie wie, gdzie jest włas, także luz.
Może, może dasz radę. Może.
Raczej wątpię.
Może dasz radę. Nie martw się. Pa, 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 pa.
Jest bardzo blisko mnie, zaraz zostanę na pyrę.
No co ty?
Piotrek!
Yy.
I feel the pressure. W dupiu.
Nie ma włazu tutaj gdzieś? W stodole patrzyłeś?
Nie wiem.
Wejdź tam. A, tam to tam w budynku to raczej nie.
Ale może być?
W sumie. O, cholewcia.
O, o. O, o. Czuję zagrożenie.
Przerąbane masz.
No, dzięki za info.
Masz przerąbane. Rąbane prze. Prze bardzo. Gleba. Uuu. Dobra, biegnij tam, skąd on przyszedł, nie? Może jest gdzieś tutaj. W polu może być, nie?
Właśnie wiem, tak sobie obserwa- obserwuję troszeczkę. Observation chciałem powiedzieć, kurwa, a co się dzieje ze mną, z moim mózgiem?
Observation, no.
Kręcę jak dupiu dookoła.
Hmm.
Hmm. Where is włas, Piotrek?
Nie wiem, nie wiem. Może być w drugim polu. Gleba, gleba, gleba. O stary. O stary. Talary.
Gdzie on jest?
Masakra.
Nie wiem!
Biegnie obok ciebie. Fiu.
Jo!
Pobieg. Dobra, idź. W trawę. I kucnij se w trawie, to cię w ogóle nie będzie widać. Cacy.
Gdzie on może być?
Musisz iść dookoła mapy. Po prostu. Wejdź se tędy, będzie dobrze. Może znajdziesz.
Piotrek, ale się boję.
Spoko!
O kurwa!
Na luzie. Tylko gdzieś przechodzi.
Jebie się we mnie na sto procent.
Musisz przejść teraz przez te pole wzdłuż. I po lewej wzdłuż budynku, może tam będzie gdzieś.
O, w dupiu.
Hmm.
Przy bramie wła- przy bramie łaz.
Przy bramie właz.
Łaź przy bramie czy właz?
Nie ma przy bramie włazu.
Where is, where is, kurczę, właz. Na cholerę brzęczysz tą piłą. Okej, chyba posłuchał.
Może w tym polu będzie. Może on znalazł już właz i stoi przy nim, wiesz? Bo on to jakby w jednym miejscu był. Nie zdziwiłbym się, jakby kampił na włazie, więc ty możesz naprawić sobie jeden silnik bez problemu. Wtedy. Pewnie.
Ojej.
Gdzie jest Właziu?
Może w tym polu jest. Co jesteś teraz?
Ten?
No.
No nie, no raczej nie ma, wiesz? Widziałbym go.
Hmm. No nie ma.
Psztal. Ja pierdykam.
Hmm. Szafka. No ładnie.
No, trochę przedłużo. O, Boniu.
Nie, to nie był włas ten szum, to było z zamuru po prostu. Z zamuru jest trochę inny niż ten z włazu. Spoko ludziska.
Gdzie jest Właziu?
Gdzieś tutaj musi być. Dookoła tego, tego może. Chociaż ja nie widziałem dookoła. Albo gdzieś tam między tymi.
Nie byliśmy tutaj wcześniej?
No byliśmy, byliśmy. Między tymi złomkami może gdzieś jest. Biegnie prosto na ciebie. No to lipa.
Ninja! Szu, szu, szu.
Daj, spacja.
W, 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 P N R, kurwo!
Pyk.
I wsiu!
Hmm.
I siasia!
Dawaj, śmigaj, lataj.
Właziu!
Jak wbiegł prosto na ciebie w ogóle.
Fuck, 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 fuck! Sznyt, kurwo! Ło, jest!
Co robi? W budyneczku tym małym patrzyłeś?
W dupiu!
O chłopie. O chłopie.
Tu!
No to żeś mu wybiegł.
Przepraszam. Dobra, chuj ci w cyce. <laughs> Naprawdę, gościu. Ale się stiltowałem.
To było dobre.
Ja nie umiem grać w tą grę, przepraszam bardzo. Daj znać mi włas.
To było dobre. To ci się udało.
Nie, no jestem słaby. Ja się za bardzo stresuję.
No. Ale i tak długo wytrwałeś, ziom. Chyba cię nie zaprowadzi do włazu. No. Ale ładnie ci tam ścięło. No.
Nie umiem nigdy znaleźć włazu, przecież to jest przerąbane.
No jest przerąbane, to nie jest łatwe, to wiesz. No, ale punktów trochę dostaliśmy, także jest okej. Jest spoko. Ja se rozdam na szybciocha te punkty. Pyk. U. Dobra.